Gdzie jest nowonarodzony król żydowski?
Nie znaleźli go na Starym Rynku, ale może więcej szczęścia mieli w katedrze na Ostrowie Tumskim. Tak rozpoczął się Orszak Trzech Króli.
Mamy trzech królów, którzy reprezentują poszczególne kontynenty, czyli orszak europejski, za, który właśnie idzie za królem Europy. Później drugi rok, drugi orszak to jest orszak afrykański za królem z Afryki, no i azjatycki, który prowadzi król z Azji.
I to oni na zakończenie orszaku zaśpiewali kolendy w trzech językach: po łacinie, mandaryńsku i suahili, ale w trakcie samego pochodu dominował język polski. Różnorodność, w tym przypadku religijna, była dziś mile widziana.
Jesteśmy chrześcijanami, katolikami. To nas łączy. Także i dzisiaj tutaj w tym pochodzie, w tym orszaku, chociaż no, każdy się może dołączyć, tak jak właśnie Trzej Królowie.
I nie tylko poznaniacy skorzystali z tego zaproszenia.
Przyjechałam z Zachodniopomorskiego specjalnie na ten orszak.
Jak się pani podoba?
Bardzo mi się podoba, słyszałam dużo ciekawych i dobrych opinii i właśnie potwierdzam, jest cudownie.
Podoba się ta procesja i marzyli, marzyliśmy kiedyś e, uczestniczyć.
Ja, król, ja, władca, lubię ukłony.
Choć na przekór królowi Herodowi hasło tegorocznego orszaku to kłaniajcie się królowie. Jego symbolika nawiązuje nie tylko do samej tradycji święta.
W tym roku przypada tysięczna, okrągła rocznica koronowania pierwszego króla Polski, Bolesława Chrobrego.
Pokłon władców będzie w tym roku tematem przewodnim również ze względu na ogłoszony przez papieża Franciszka rok jubileuszowy dwa tysiące dwadzieścia pięć lat od narodzenia Chrystusa. Ari Chabir, Puls Dnia.